Witam na Urbex wyprawie. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym zakładzie. Opuszczony zakład produkcji płyt pilśniowych. Zaraz zobaczymy sobie tutaj pierwszy z brzegu. Tu jest pewnie pomieszczenie biurowe. O, niezły krzakocie. Tutaj było pomieszczenie biurowe. W końcu jakiś urbex, że można wejść do środka. Tu się jarało coś. Kurwa, myślałem, że ktoś idzie. No, proszę bardzo, jeszcze kwiatek jest. Co on tu betonem zalany, nie wiem. No. Zobaczcie, jeszcze się zachowało coś, co nieco. To pewnie drukarka była. Nic ciekawego. Jakieś dzienniki urzędowe. O, mamy tu jakąś gazetę. Zaraz zobaczymy, którego to roku. Jest 2003. 19 lat już. Ładnie. Halo, halo. Tu zakład produkcyjny płyt pilśniowych. Kurwa, jakie to ciężkie, ty. Co to jest? Jakieś sprzęty. Takie biurowe pewnie. O.
Ale dużo sprzętu się zachowało tutaj. Patrzcie. Telefonik taki był kiedyś. O, proszę bardzo. Takie monitorki stały w pomieszczeniu biurowym. Jakieś tam księgowości pewnie. Coś tego typu. Co, idziemy na górę, nie? Teraz. Zamek wyłamali. Było zamknięte, ale wyłamali, tak jak widać. No tu będzie ciekawie. Uła. Strych. Jak w starej chacie trochę. Taki strych wielki. O, tutaj pozostałości po takim telefonie starczą. To no tutaj do jakieś archiwum pewnie, czy coś takiego. Co my tu mamy? Jakąś magiczną miksturę. Tak, to pewnie było archiwum. Co to jest? Nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być. O, tu był taki stary kineskopowy telewizor. Tu mamy stołówkę.
Niezła stołówka. O. To były pewnie te płyty pilśniowe. Tym się tutaj zajmowali. Różne wzory, różne kolory. Próbki płyt produkowanych w Koniecpolskich Zakładach Płyt Pilśniowych. Wow, jaki piec wielki. Zaraz się dowiemy, czy trzeba będzie płot forsować, żeby tam się dostać do... A może nie będzie trzeba, bo tam już jest fabryka. Tam produkowali te płyty pilśniowe. Pewnie. Kurwa. No bo tak to bym musiał tutaj przez tą bramę się forsować. Mi się nie za bardzo chciało. Znaczy w sumie żaden problem, no. Bym przeskoczył. Najważniejsza część tego odcinka. Już tutaj piękny komin widać. Coś wspaniałego. Jaka to wielka hala jest. Robi wrażenie. Ciekawe, co tam jest w tej dziurze czarnej. Tu była taka pewnie wielka winda towarowa. To pewnie jakieś było pomieszczenie puchmajstra. Tu zobaczcie, jakie biureczko fachowe. Dwa biureczka nawet są. Proszę bardzo. Patrzcie tutaj, jaki już widok się zaczyna. Zaraz tam dojdziemy, spokojnie. Też tu się jarało coś. Też tu się jarało właśnie. Mamy tutaj dosyć ciekawe. To dosyć ciekawe. Fajnie to wygląda.
Cała hala produkcyjna. Tutaj. O, cholera, jakaś pajęczyna. O, tutaj jeszcze mamy ciekawe rzeczy. Jakieś tutaj były pewnie oprzyrządowania, jakieś maszyny czy coś. Tutaj może coś jeździło tędy. No, zobaczcie. Jakieś torowisko, coś tego typu chyba. Tu zapewne stały jakieś maszyny. Tak mi się wydaje, bo są tu jakieś wtyczki czy coś w tym rodzaju. Ale też mogę się mylić. Tutaj jakieś podłączenie hydrauliczne. O proszę. Co tu znaleźliśmy? Co to może być? Coś w rodzaju torów pewnie. Coś tu jeździło. Nie wiadomo.
Też pomieszczenie jakieś fuchmajstra. Wow. Co to było tutaj? Co tu mogło być? Jakie wielkie tunele. Co tam kurczę w środku? Co tutaj też winda była? Tak. Winda, nawet jest przycisk. No tutaj znalazłem ciekawą rzecz dosyć. Mianowicie coś w rodzaju klasy. Może tu jakieś szkolenia były, bo jest tablica. Są ławeczki, krzesła.
Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. To nie jest piasek. Nie wiem, czy widzicie, jak tęcza się przebija od światła. Wow. Co to jest? Trzeba uważać. Kurwa, ktoś przyjechał. Trzeba spierdalać. Ale póki zacznę spierdalać, to jeszcze kilka ujęć zrobię. Nie odpuszczę tak łatwo. Kurwa, jakie wądoły. Tu można się wpierdolić ładnie. Nie będę tam dalej szedł nawet.
Bardziej mnie martwi to, że mi bateria zdycha w telefonie niż tamten bus, co przyjechał, ale w sumie on już pojechał dalej. Więc bez obaw eksplorujemy dalej, nie? O, proszę. Na dach można wyjść. Może później. Wow, te schody są wysokie. Niezły widok. Super jest. Jest zajebiście. Tu jest wyjście na dach. Ale świetna okolica. Jaka panorama. Duży, strasznie duży teren. Tu jest komin. Antena, komin. Jak zwał, tak zwał. Jedziemy jeszcze wyżej. Się wdrapać. Zobaczymy. Ale jeszcze tutaj zobaczmy, co jest. Też świetne widoki. Bo tam na dole, nie wiem, czy to będzie widać, te dziury, co są, tu bardzo łatwo przeoczyć i wpaść. Lepiej nie ryzykować. To jak pole minowe, dziura na dziurze. Zobaczcie, jak wysoko. No i dobra, wracamy. Koniec urbexu na dziś. Jeszcze jedną rzecz tam nakręcę, bo tam są fajne takie silosy. To takie szybkie ujęcie zrobię.
Kurwa, jak się chwycę. O fuck. Dobra, udało się. Tędy proszę iść tam przez tą siatkę się przebijać. Tak jeszcze zgodnie z obietnicą wam tutaj nagram te silosy. Tak na szybko. Ogromne są. Dobra. Dzięki za świetny urbex, moi drodzy. Do następnego.